Cześć, z tej strony Lunara, to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj sobie otwieramy. Mam 3000 serków, ale to nie to tym razem otwieramy. Jest Summer Event, wakacyjny event, więc sobie otworzymy 3 te. Nazbierałem trochę kasy, 30, a trzeba tam 10 na jednego. No i zobaczymy, co nam się uda wydropić, no. Po prostu. Summer Event letni. To sprawdzimy, czy to będzie dobre, czy nie. Dobra, to mamy trzy szanse, żeby coś ciekawszego dostać. Na pierwszej jest 85% szans, na drugiej 8,5%. Dzisiaj sobie pewnie tą Lemoniad Mouse przetestujemy, bo raczej nie wydropię nic. No chciałbym tego Crab Summonera za pół procenta, ale nie wiem, co wydropi, nie wiem. Nieważne, otwieramy. Pierwszy wypada Lemoniada Mouse, o to chodziło, dzisiaj sobie to przetestujemy. Drugi Lifeguard Mouse, 6% na to jest, ok. I trzeci Lifeguard Mouse. O kurde, dwa razy ten. Dwa razy coś za 6%. A i potki nie ten. Dobra, tu no. Ale nie wiedziałem, że ja Guardian no dostanę. Tylko 1900 kosztuje, a to 150, no. To 1900 to trochę dużo. Ale dzisiaj, jak mówiłem sobie, lemoniadę przetestujemy. Dobra, wyrzućmy tego. Albo weźmy tego, wyrzućmy i dzisiaj sobie tą lemoniadę przetestujemy. Ile ona kasy będzie dawała, czy jakoś dużo. Oj, ta ikonka jest taka oddalona troszeczkę od tego i to jest epicka postać. Tak jak zauważyłem. Nie wiem, czy wygram tą rundę, czy przegram, nie mam pojęcia. Wejdźmy może tutaj, do innych. Okej, weźmy sobie, nie wiem, co oni będą chcieli raczej. Medium czy hard? Hard chcą. No to weźmy hard, no. I 150 kosztuje. To od razu stawiam na początek. O, Lemoniad Mouse. I ona zarabia znaczy 1100 to by było fajnie. 110 zarabia za jakby pierwszą chyba falę, tak mi się, nie wiem. To jest chyba za falę. W tej grze nie miałem jeszcze żadnego nikogo, co mi pieniądze zarabiał, więc nie jestem przekonany do końca. Mogę od razu tego postawić jeszcze. 1100 zarabia, no. Okej, to nawet spoko. To nawet fajnie, tylko że już jakieś przechodzą tutaj goblery. 1100 i kolejny upgrade jest za 900. Znaczy pierwszy upgrade. I później 300 będzie. W sensie mniej zarabiał, jak ten upgrade zrobię.
To w sumie nie jest źle, bo patrzcie, tu jest taki... A, tylko że on 300. No co nie wiem, to różnie działa. Ten mój tutaj ich powinien poniszczyć, ale niech coś oni też stawiają, bo... No ja dzisiaj tego testuję. Potrzebuję 900. Okej, jest 900. I kolejny upgrade jest za 2000 i będzie 600 na rundę. Tylko że takie goblery tutaj troszkę przechodzą, bo tak średnio cokolwiek postawili tutaj. No nie gadajcie, że my to jeszcze przegramy, no. Proszę was. Dobra, szybko. Ty, stawiam. Bi, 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 mocno. No kurczę, no nie możemy tego przegrać, już mamy 25 HP. Czemu ten Birfan nic nie stawia? No zaraz przegramy, no ja tu sam muszę grać. No ten stoi w miejscu, tamten wyszedł. Ech. No cóż, trudno. Robię upgrade od razu 400 tego. Ten ma 2000, tak? Ale mogę dwa postawić? Drugi. Tak, mogę dwa, a trzy. Nie, chyba trzech już nie będę mógł. Ale nie jestem przekonany do końca. Czy naprawdę nie będę mógł trzeciego postawić? Zobaczmy, czy można trzeciego, czy nie. Można trzeciego, czyli trzy można postawić. To spoko. Nawet. Tutaj te dwa moje idą, więc nie powinno być problemu. Te tutaj 50 zarabiają, no ale za 300. Za 300 jest upgrade u nich. 150. No to bardziej te lemoniady się opłaca. Teraz się w ogóle ogólnie opłaca grać w tym evencie. Jeszcze będziemy musieli sprawdzić, ile ten drugi guard jakoś tam był. Ile on robi obrażeń, bo on chyba nie zarabia, tylko bije. Mogę od razu w sumie na 900 ulepszyć kolejne. O nie. I przegrać? Nie, przegrać ja nie chcę. No halo, no. No przegrałem, ale powiem, że no... Wezmę easy po prostu. Najłatwiejszy etap, ale powiem, że tak fajny na razie. Mi się podoba. Ten lemoniadowy. Wezmę jeszcze go raz tutaj postawię. W tym miejscu. Donate me. Znaczy mam mu pieniądze wysłać, no. Dobra, masz. Weź coś postaw, tylko żebyśmy wygrali, no bo...
Aha. I wyszedł. No, to fajnie ludzie grają w tą grę. Ale już trochę sobie tego <laughs> przetestowaliśmy, nie? Tego Lemon Mouse. Ten tutaj mój wypuścił. Zrobię go za 400. A teraz ja więcej chyba kasy troszkę powinienem dostawać. Za to, tak mi się wydaje. O, wrócił. Ej, tutaj muszę coś postawić. Lemon Mouse, zarabiaj coś więcej, proszę. Czemu on wyszedł i wszedł? Nie rozumiem. Dobra, jeszcze jednego takiego summonera muszę postawić. No samemu to ciężko grać, no. Dobra, next wave. Chciałem tego ulepszyć na... Bo wiecie co? Nie, postawię po prostu drugiego. O, tutaj. Nie drugi będzie stał, na razie nie będę ulepszał. Ten idzie tutaj, okej. Tutaj muszę za 400 ulepszyć tego, żeby był już, żeby dwa serki już za 94 HP. To mogę sobie... Co? Mogę sobie skipnąć. No i on daje, ogólnie dają 2, 220 no, za rundę. Więc nawet to trochę jest. Nawet spoko. Szkoda, że nie dostałem tego najlepszego, tego Crab Summonera chyba jest ten najlepszy z tego eventu. Chyba tak. Muszę coś zrobić. Nie wiem, to zrobię i... Tamten wyszedł, okej. To... Ja zrobiłbym najlepiej tak. Tylko za bardzo kasy nie mam. Teraz. Dobra, teraz stałem tego i ten coś powinien tu pomóc. Jakieś tam serki wyjdą. Jeszcze mam nadzieję, że przejdziemy tą falę. Wielką. No wyjdzie jeszcze jakiś serek. Dawaj, dawaj, nie wyjdzie. Dobra, wyszedł. Jeszcze by się jeden przydał, ale to... Nie, ale chyba my nie przegramy. Ale dużo zadają. No cóż, ta lemoniada faktycznie nie zarabia jakichś milionów.
Teraz spróbuję ją ulepszyć jeszcze. Czy na 900? Tak, ulepszę za 900 za chwilę. Tutaj się sorki porespią trochę. Next, dobra, next wave. 900, ok. Już zarabia 300 na rundę. Kolejny upgrade 2600 zarabiał, ok. I tego muszę chyba za 790 ulepszyć. Bo Summoner za ile? Za 1800 to nie. Do tego by się przydało za 790. No, czy mi się uda, nie wiem. Dobra, robię tak i jednak tak ulepszę. Żeby więcej tych obrażeń zadawał trochę. No nie, już kamo idą. Trzeba zwykłą małpkę jakąś. Znaczy małpkę. Mysz. Mysz zwykłą postawić. Okej, te jeszcze wyjdą? Wyjdą. Czy tylko jeden wyjdzie? Nie no, dwa chyba. Tutaj usunę i postawię jeszcze jednego tego. Ten wyszedł, okej. Tego chciałbym jeszcze za 900 ulepszyć, to by mi na pewno pomogło i zdobędę 900. No, bo teraz daje dużo. 300 ten zwykły daje, 100 ten i jeszcze 220 za falę dostaję. To powiem, ta, no na razie ta postać mi się podoba, ale to musisz dużo wydać na nią pieniędzy. No bo to są bardziej no takie banki do zarabiania, czy tam jak w Bloonsach były. Pamiętacie? Okej, chyba niedawno jakiś filmik wleciał z Bloonsów. Nie wiem kiedy dokładnie, ale jakiś tam update był. Okej, teraz muszę ulepszyć. No właśnie, kogo ulepszyć teraz? Nie, bo trzeciego tego nie mogę postawić. A mogę, dobra, to jeszcze postawię jednego takiego za 900, ulepszę. Za chwilę. Jest za 900 ulepszony. Teraz niech się skończy runda, dostanę dużo pieniędzy za to, pieniążków będzie bardzo dużo. No 900 dodatkowo, jeszcze 230, no. Za rundę mam ponad 1000, 1100.
Mam 1100 i mogę na przykład zrobić coś takiego jak ulepszyć sobie tego za 790 na przykład. No a za niedługo po tej fali ulepszę tego jednego Summonera na 1800. Okej. Tych w ogóle mogę 3 i 4 się nie da już, tak. Bo to różnie jest, że tych summonerów na przykład dwa można, tych można, jak widzicie, trzy postawić. Jakieś tam pieniądze one zarabiają. Jak są na drugim czy tam trzecim levelu. Te tutaj wychodzą, potrzebuję 1800. No, oj, tutaj muszę tego postawić, bo ja nie wiem, czy nie przegram. No. Nie wiem, nie powinienem chyba przegrać. Albo, no proszę, żebyś jeszcze jeden serek zespałnił. Nie, nie zespałnił się, dobra. Ale widzicie, dużo kasy dają na pewno, no tylko to trzeba mieć jeszcze troszkę bardziej potężniejsze. Bardziej potężniejsze myszy, tak? W następnym odcinku możliwe, że tego lifeguarda sobie przetestujemy. On nie wiem, co on robi. On robi coś na 14 sekund, ale co? Nie, on robi... A nie, ma zasięg 14. Tak, to jest zasięg. W zasięgu ma 14, ale ma 0 ataku, 0 tego, więc nie wiem, co on będzie robił. Ale kiedyś sobie go tam przetestujemy. Ten Lemoniada Mouse mi się podoba na pewno. Jest fajno, kiedyś jeszcze sobie tutaj będziemy mogli otworzyć. Kogoś może ciekawszego wydropimy za serki. A teraz jest event, to chciałem przetestować go. Dobrze, to ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć!